Czy karmienie piersią chroni dziecko przed zakażeniem wirusem SARS CoV dwa i czy w trakcie pandemii karmiące mamy mogą zaszczepić się przeciwko COVID dziewiętnaście? Takie pytania stawia sobie wiele mam, ale także opiekujący się nimi specjaliści. W rozwianiu wątpliwości pomoże nam dziś pani doktor habilitowana Aleksandra Wesołowska z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, kierownik Uniwersyteckiej Pracowni Badań nad Mlekiem Kobiecym i Laktacją przy Regionalnym Banku Mleka w Szpitalu Świętej Rodziny. Dobry pani docent. Pani docent, ja wiem, że prowadzi pani badania. Chciałam zapytać, czy w mleku mam karmiących zakażonych koronawirusem SARS CoV dwa jest wykrywany materiał genetyczny wirusa? Co mówią badania na ten temat?
Pytanie o możliwość zakażenia przez mleko kobiece rzeczywiście od początku było, było bardzo nurtujące i odpowiedź na to pytanie tak naprawdę stała się podstawą rekomendacji związanych z karmieniem piersią w czasie pandemii. I okazało się, że w niewielkim stopniu, w niewielkim procencie zdarza się wykryć materiał genetyczny wirusa SARS CoV dwa w mleku kobiecym, ale mleko kobiece nie jest źródłem zakażenia, czyli materiał genetyczny znajduje się w wybranych próbkach mleka, natomiast nigdy nie udało się wyhodować z mleka kobiecego wirusa. Na przykładzie nawet naszych badań, bo oczywiście takie badania są prowadzone na całym świecie, w stu dziesięciu próbkach mleka pobranych od mam zakażonych wirusem z pierwszych okresów laktacji, czyli od urodzenia dziecka do siódmego dnia laktacji mamy codziennie pobierały próbki mleka i w żadnym z tych materiałów zgromadzonych właśnie przez naszą pracownię nam nie, nie wykryliśmy takiego zanieczyszczenia. I różne inne badania potwierdzają, że jeżeli nawet ten wirus się znajduje w mleku, to są to zanieczyszczenia pochodzące z zewnątrz, tak? Mama może kichnąć, może ten wirus zostać, ten materiał genetyczny może zostać przeniesiony poprzez dotykanie powierzchni, gdzie on się znajduje, natomiast na pewno mleko kobiece nie jest źródłem zakażenia wirusem SARS CoV dwa.
Pani docent, a czy mleko matki może stanowić ochronę immunologiczną dla niemowlęcia?
Odpowiedź, odpowiedź bierna przekazywana z mlekiem kobiecym to jest tak naprawdę jeden z podstawowych mechanizmów chroniących noworodki przed wieloma infekcjami, z którymi styka się matka. I oczywiście w przypadku zakażenia COVID dziewiętnaście naukowcy również mieli nadzieję, że taka, taki mechanizm zadziała. I badania nad odpowiedzią swoistą, czyli właśnie tą obecnością przeciwciał skierowanych specyficznie przeciwko wirusowi SARS CoV dwa, były też od początku prowadzone w tej grupie mam karmiących i okazało się, że ten obraz jest dosyć skomplikowany, podobnie jak w ogóle obraz odporności immunologicznej na tą nową chorobę. I udało się udowodnić, że w większości, u większości kobiet, u których ta odpowiedź swoista obecna jest w surowicy krwi, czyli mama posiada przeciwciała, wysokie miano przeciwciał, również jest, te przeciwciała są przekazywane do mleka. Natomiast nie wszystkie te mają to wysokie miano przeciwciał, w związku z tym nie u wszystkich mam wykrywany jest też odporność swoista w mleku, ale jest to naprawdę wysoki odsetek, około osiemdziesiąt procent kobiet takie przeciwciała przekazuje wraz z mlekiem. I co istotne i bardzo ważne, to w mleku kobiecym większość przeciwciał stanowią przeciwciała klasy I G A. I to przeciwciała, które, jak pokazują najnowsze badania, najskuteczniej eliminują wirusa. Nawet ta klasa nie jest tak reprezentowana w właśnie tej odporności we, we krwi, natomiast w mleku kobiecym ta klasa jest wybitnie reprezentowana. W związku z tym tak naprawdę nawet można pokusić się o taką hipotezę i my ją również badamy, że pozyskiwanie przeciwciał klasy I G A skierowanych na wirusa SARS CoV dwa z mleka kobiecego mogłoby być terapią nie tylko skierowaną dla dzieci, tak, tylko mogło być też terapią dla ludzi dorosłych chorujących w tym momencie na COVID dziewiętnaście.
Czy w trakcie laktacji, krótko mówiąc, można szczepić się przeciwko chorobie COVID dziewiętnaście?
Tutaj tak naprawdę odpowiedź na pytanie, czy można się szczepić, jest o tyle skomplikowana, że trzeba by rozważyć korzyści i ryzyko. Dlatego, że mamy karmiące, podobnie zresztą jak kobiety w ciąży, to nie jest grupa pacjentów, z udziałem których były wykonywane badania nad bezpieczeństwem żadnej aktualnie dostępnej dziś szczepionki. W związku z tym nie mamy rzeczywiście tych wyników związanych z bezpieczeństwem e, używania, stosowania szczepionki w laktacji e, ani dla matki, ani dla dziecka. Natomiast biorąc pod uwagę naszą wiedzę związaną z efektami szczepienia innych, przeciwko innym chorobom, czy też właśnie wiedzę związaną z tą odpornością bierną, o której już mówiłyśmy, to korzyści związane ze szczepieniem w czasie laktacji i możliwością nabycia odporności biernej, która jest przekazywana dziecku przez mleko, są na tyle istotne, że w momencie, kiedy mama znajduje się w grupie ryzyka, czyli jest to kobieta, która jest lekarką, czy też ma styczność z chorymi pacjentami, jest pracownikiem domu opieki społecznej, czy też jest na przykład mamą wcześniaka, która chce, może, powinna tak naprawdę być obecna przy swoim dziecku i styka się w związku z tym z otoczeniem medycznym, to w takim przypadku należy rozważyć, zaproponować i w moim przekonaniu również zachęcić, aby taka mama skorzystała ze szczepienia, przy oczywiście równoległym, bardzo czujnym monitorowaniu wszelkich możliwych niepożądanych efektów u mamy i u dziecka, dlatego że w takim przypadku mamy tak naprawdę dwóch pacjentów. Natomiast też warto podkreślić, że składniki tych aktualnie dostępnych szczepionek to są takie składniki, gdzie tak naprawdę szansa, że one przenikną do mleka, jest naprawdę bardzo, bardzo mała i teoretyczna. Jeżeli chodzi o szczepionki w oparciu o m R N A, to są to składniki bardzo krótkotrwałe, które po prostu nie utrzymują się w płynach fizjologicznych. One wywierają efekt celowany i tak naprawdę też nie ma powodu sądzić, że obecność tych składników szczepionki w mleku kobiecym mogłaby w jakiś sposób dziecku zaszkodzić.
Pani doktor, na koniec chciałam poprosić o taką garść rad dla mam, które, u których jest podejrzenie zakażeniem SARS CoV dwa lub u, u tych, dla tych mam, które już mają potwierdzenie zakażenia i chorują na COVID dziewiętnaście, a karmią dzieci piersią. Jakich zasad powinny przestrzegać, żeby zminimalizować ryzyko transmisji wirusa na dziecko?
To może ja na początek zacznę od takiego sformułowania, które już na początku pandemii, takie, takie zalecenia, które wydało W H O, czyli jeżeli masz małe dziecko i, i jesteś właśnie mamą noworodka, to jako główne, główne, główny sposób prewencji zakażenia karm go piersią. Jeżeli masz małe dziecko i zastanawiasz się, czy kontynuować karmienie, to ze względu na pandemię karm piersią. I to są rekomendacje, które już od początku pandemii gremia międzynarodowe bardzo mocno podkreślały. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację, kiedy mamy potwierdzone, potwierdzone zakażenie u mamy, to tak naprawdę należy oczywiście zachować te środki ostrożności, środki jakby wzmożonej higieny, które w ogóle obo- powinny obowiązywać mamę w opiece, która opiekuje się małym dzieckiem, czyli to jest wzmożona higiena rąk, dezynfekcja powierzchni, również karmiąc dziecko wprost z piersi należy oczywiście nosić maseczkę. Z przyczyn oczywistych należy ograniczać kontakty w momencie, kiedy mama kaszle, kiedy kicha, kiedy też dochodzi właśnie do, do jakiej możliwości, możliwości właśnie kontaktu i, i zakażenia. Natomiast e, trzeba pamiętać o tym, że właśnie mleko, <laughs> które dziecko otrzymuje, zawiera te wszystkie czynniki, zarówno przeciwciała, jak również w ogóle czynniki, które dziecko uodparniają na zakażenie. W związku z tym dane, które pochodzą ze świata, mówią o tym, że mamy, które są izolowane od dzieci, które nie karmią dzieci piersią, te mamy niestety, te, te dzieci tych mam niestety zakażają się częściej i e, mogę tylko przytoczyć taki, taki, takie procentowe porównanie, które naprawdę m, wydaje mi się, że jest e, istotne, że mamy, które nie karmią dzieci piersią, ich dzieci, e, mamy COVID plus oczywiście, ich dzieci w e, około, około pięć procent tych dzieci e, może być, może ulec zakażeniu, natomiast mamy, które karmią dzieci piersią, to ten procent jest pomniejszony do około półtora procenta. Także tak naprawdę nie karmienie piersią dzieci COVID, mam, dzieci COVID plus zwiększa ryzyko zakażenia, bo to są dzieci, które przebywają w otoczeniu, gdzie ten wirus jest, a pozbawione są tej odporności, którą daje mleko.
Pani docent, słuchając Pani, chyba nikt nie będzie miał wątpliwości, jak ważne jest karmienie piersią w czasie pandemii, ale proszę powiedzieć, jak te zalecenia przełożyły się na praktykę? Czy mamy częściej karmią dzieci piersią teraz, kiedy mamy pandemię, czy rzadziej? Jak to wygląda na co dzień? Są takie dane w ogóle?
Dane, o które Pani pyta, to są oczywiście dane, które tak naprawdę będziemy mogli w pełni zanalizować pewnie wtedy, kiedy pandemia do końca się skończy, kiedy, kiedy będziemy mogli te dane podsumować. Natomiast dane takie cząstkowe niestety dla wielu krajów nie są zbyt optymistyczne. I tutaj restrykcje, które wprowadzono w Polsce na początku szczególnie pandemii, kiedy dzieci właśnie były izolowane od mam, kiedy mleko kobiece nawet było wylewane do zlewu i mamy nie mogły nawet karmić odciągniętym mlekiem, no to budzi bardzo dużo obaw, że to są dzieci, które nie były od początku karmione piersią, w związku z tym nawet mamy, które wyszły później ze szpitala ze świadomością, że mogą karmić piersią, mogą mieć poważne problemy, żeby wrócić do tej laktacji i, i żeby dziecko z powodzeniem karmić piersią. Drugi problem, który się pojawia, to jest problem zorganizowania wsparcia laktacyjnego i opieki w szpitalu. Niestety takie dane ze świata pokazują, że kwestia braków personelu, kwestia też obaw związanych z kontaktem z mamą karmiącą. Często to jest mama, do której trzeba podejść, trzeba jej pomóc przystawić dziecko do piersi i tutaj rzeczywiście te bariery, które wytworzyła pandemia, utrudniają w znacznej mierze to wsparcie laktacyjne, jakie personel medyczny zwykle takim mamom, szczególnie właśnie mamom dzieci chorych czy mamom wcześniaków oferował. Natomiast mamy nadzieję też, że im więcej będziemy wiedzieć o tym też, jak ważne właśnie jest karmienie piersią mam dzieci, mam, mam, które chorują na COVID dziewiętnaście, tym te bariery będą łatwiej przełamywane. Natomiast te dane no, na razie nie są optymistyczne i martwimy się, że właśnie w takim, w takiej perspektywie globalnej te wskaźniki karmienia piersią niestety mogą spaść, a nie wzrosnąć tak, jakby się chciało.
Bardzo dziękuję pani docent za rozmowę, za odpowiedzi na te pytania, które nurtują wiele mam karmiących. A ja przypomnę, że moim i Państwa gościem w programie COVID dziewiętnaście Komentarz Eksperta była doktor habilitowana nauk medycznych Aleksandra Wesołowska z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.